Hejka wszystkim, witamy Was dzisiaj w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę z moją córeczką dwuletnią, którą bardzo dobrze pewnie znacie. Yy, przychodzimy z filmikiem, w którym będziemy otwierać kalendarz adwentowy, także <laughs> może być dzisiaj ciekawie, ale niestety nie mam czasu, żeby nagrać e, ten filmik, więc <laughs> muszę nagrać z moją córeczką, ale mam nadzieję, że będzie dobrym gościem i że się będzie dobrze spisywać, także nie przedłużając, zapraszamy Was do oglądania.
Koniec.
Kochani, z, pewnie się zastanawiacie, co to za kalendarz i to będzie kalendarz ze Spa. Jak pamiętacie, ja w tamtym roku właśnie miałam kalendarz z Max and More e, i ze Spa i w tym roku stwierdziłam, że zrobię to samo e, i właśnie będziemy dzisiaj otwierać ten kalendarz. E, z Max and More już jest otworzony, więc możecie wbijać na kanał i patrzeć. No i dobra, zaczynamy. Pierwsze okienko. Ogólnie kalendarz kosztował, żeby Was nie skłamać, mm, pięćdziesiąt złotych jakoś. Oj! Także nie aż tak dużo. Ja sobie tutaj położę ten kalendarz, żeby było łatwo i będziemy otwierać. O, ja pokażę Wam może, jak to wygląda w środku. O Jezu. Dobra. To po prostu oderwę, będzie łatwiej. I oczywiście tutaj wszystko jest fajnie z tyłu opisane, e, lepiej niż w poprzednim kalendarzu, tak Lileczko?
Tak.
E, no i będziemy otwierać po kolei pudełeczka. E, tutaj jest pierwsze, więc o. O! Co to jest?
Dziewiątka!
<laughs> To chyba jakiś kremik do rąk.
O fu! No, klientka.
Kurde, słuchajcie, nie mam... W tamtym roku było to samo z tym kalendarzem, że nie mogłam otworzyć. <clears throat> I to jest balsam do ciała, ale żeby było fajnie, to Liluni damy na rączkę. Tak.
Tak.
Powąchasz troszkę.
No.
Powiesz, czy ładnie pachnie.
Tak.
Dobrze, daj rączkę.
Nie ma klientka.
O, czekaj, bo nie... Wow, trochę za dużo. Dobra, czekaj, zaraz mama od ciebie weźmie. Pięknie pachnie.
No.
Pachnie, tu jest napisane Mary Berry. Ja później to Wam przybliżam. Pokaż, jak pachnie. Pięknie pachnie. Mama trochę Ci zabierze, żeby nie było. Podoba Ci się zapach?
No.
Ale pachnie przecudownie, naprawdę. Pierwszy raz mi się tak coś bardzo podoba. Yy, dobra, teraz idziemy do okienka numer dwa. I oczywiście ja go nie widzę. Dobra, tutaj jest dwójeczka, więc ją otworzymy.
Trzymam. Kocham.
Tunka.
Kochasz? O Jezu, słuchajcie, no masakrycznie się otwiera to, ale damy radę. O, już widzę, że jest to żel do...
Krem.
To nie krem, to żel do mycia.
Misia.
No, tylko czekaj, nie mogę go wyciągnąć. O!
O, jajeczka. Psik.
Ale to nie jest. To jest taka mała buteleczka i tutaj, czy on będzie pachnieć tak? Pachnie identycznie jak y, balsam do ciała. Dobra, teraz bierzemy trójeczkę.
Au.
I w trójeczce jest... Y, hmm, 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 nie wiem, co to jest, ale zaraz się dowiemy, prawda?
Tak.
<laughs> Jak myślisz, co to, Lilusia?
Psik.
Psik to nie jest psik. To jakaś... O Boże! <laughs> Czepek! <laughs> Do kąpieli.
Kopenie.
Będziesz chciała się w takim kąpać?
Tak.
Chodź, założymy ci na chwilę. Pokaż się wszystkim. Wstań najlepiej. O! Pokaż, jaka duża już jesteś. Ale masz fajny czepek. Kili, kili, kili.
Czapka mam.
No.
Jest czapkę.
Dobra, otwieramy dalej.
Dalej.
Teraz cztery numer. Powiedz cztery wszystkim.
Cztery, pięć,
Cztery, pięć, no, ale czekajcie, słuchajcie, jestem ślepa. Dobra.
dwa,
Tutaj jest. O, i jest spray jakiś. Pisze szampon. A nie, to nie spray. Dobra, czekajcie.
sto,
I tutaj do kąpieli jest Sweet Sparkle Shampoo. Shampoo. <laughs> Zobaczmy. Pachnie tak samo, prawda?
pik.
Nie, to nie jest psik, to jest szampon do włosków, tak?
Tak.
Dobra. Teraz pięć. Powiedz pięć.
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 A góry oga jestem nic.
I teraz piąteczka. I tutaj jest e, do kompletu odżywka, więc w sumie fajnie.
Krem, no z tym jest krem.
No czekaj, Lila. Połóż na chwilkę.
O nie.
E, I do tego wszystkiego jest odżywka. Wiecie co, no męczę się strasznie z tym pudełkiem, więc pewnie wyglądam, jakbym z nim walczyła, a nie otwierała. E, ale w każdym <laughs> razie jest. Powiedz teraz sześć.
Sześć.
Sześć. Tutaj mała szósteczka. Co tu w szósteczce może być? Jak myślisz?
To no.
O, o Boże, co to? O, różyczka.
Jeszcze
Czekajcie. Pachnie rzeczywiście różyczką.
Mama.
Yy, I prawdopodobnie, wydaje mi się, że to jest, nie wiem, do kąpieli, ale wiecie co?
Masz.
Będę musiała to ogarnąć. Tak, jest yy, róża do kąpieli, dokładnie. To jeszcze nie jestem aż taka durna. Dobrze, później, yy, później to tym się zajmiemy. Nie ruszaj, dobrze?
A, bo, kom,
Nie, Liluś. Powiedz teraz siedem.
siedem.
siedem tu jest. O, czekaj. O ja.
Krem.
I tu jest, jest już kremik,
Kremik.
który Liluni damy na rączkę, żeby miała, tak?
Tak.
No i mamy tutaj kremik. On już pachnie jak typowy krem do rąk.
Sama.
Nie, no daj, mama ci da. O. Ale bardzo tak delikatnie, tak typowo kremowo. No, pokremuj rączki i powiedz, czy ładnie pachnie.
Pachnie.
Pachnie ładnie? Czy brzydko?
Miśko.
Brzydko. Dobra, kochani, yy, teraz było, co był za numerek Lili? siedem?
Siedem.
To teraz numer osiem. Powiedz osiem.
Osiem.
I ósemeczka jest tu na dole. O, ciężka sprawa. Nie wiem, kto to robił, ale
Jest krem.
kolejny krem. Tu jest skrab do ciała, więc fajnie. Jest zamknięty, ale skoro tamte pachniały...
Masz. Masz.
Nie, tego się nie da, bo to nie jest kremik. E, to jest z jednej serii, więc będzie pachnieć pewnie identycznie jak kremik.
Konik.
Dobrze, nie ruszaj, tak?
O nie.
Usiądź tutaj.
O nie, został.
I teraz u góry jest e, numer dziewięć, powiedz dziewięć.
Dziewięć.
dziewięć. O. I tutaj jest krem do rąk.
Jąk.
Ojejku, jestem ciekawa, jak będzie pachnieć.
Krem. Krem.
Mhm.
Krem.
Dokładnie, no zaraz mama da. Ale będziesz nakremowana, co?
Chyba coś mi.
Mhm.
Kówka. Kówka. Krem.
No, weź kremik tutaj. O. Wiecie co? On pachnie tak troszkę męsko i właśnie kojarzy mi się coś, że w tamtym roku było coś podobne, że tak y, lekko zawiwało męskim, ale nie jest najgorzej, spoko taki ten. E, teraz było dziewięć i teraz powiedz dziesięć.
Dziesięć.
<laughs> A, dobra.
A, woda.
<laughs> I tutaj mamy... Co tu jest?
Kukuska. Psich.
I tutaj, kochani, mamy taki złoty pilniczek do paznokci. Akurat spoko, bo y, ja zdjęłam swoje paznokcie, bo są w opłakanym stanie.
Masz.
Teraz będzie numer jedenaście.
Dziesięć.
Powiedz jedenaście.
Dziesięć.
O kurde.
Sim.
I tutaj jest y, rydełko do obcinania skórek, więc też spoko, bo ja akurat w domu nie mam. E, była jedenastka i teraz dwunastka. O, tutaj jest ym, mydełko, tak myślałam. O Jezu, ale pięknie pachnie, powąchaj. Ładnie?
Tak.
No, dobra, teraz trzynastka.
Kuka. Pachnie
A tutaj mamy kulę, zobacz.
Kule.
Kulę.
Kula.
I tu jest kula do kąpieli, więc może dzisiaj będziemy używać kuli, co?
Mama.
Tylko nie gryź, okej? To nie jest do jedzenia, to jest do mycia się, tak? Dobra, było...
Pachnie.
No pachnie, było czternaście, powiedz czternaście.
Sysynie.
Zobacz! Żeby się myć gąbeczka, to taką małą to Liluni damy, tak? I tutaj y, piętnastkę.
Tak.
I tutaj widzę, o, do mycia twarzy, słuchajcie, mi się wszystko pokończyło do mycia twarzy, więc to idealnie się składa. Mam nadzieję, że fajny żel. Jest różowy, więc będzie pachnieć tak jak te kremy wszystkie.
Pachnie.
E, I teraz Lilunia, gdzie jest szesnaście? O, tutaj jest.
O jest.
I tutaj jest balsam do ust. Będziemy usta, będziemy usta malować.
Mój. Pachnie.
Ojejku. O.
Oczy nie ma.
Dobra, słuchajcie, mam tutaj ten lip balm. Pachnie. Pachnie jak typowa taka kiedyś pomadka. Daj usteczka, mam, mama posmaruje. No. Balsamik do ust, tak? Zrób tak. <laughs> Pokaż do kamery. Ale masz usta piękne, tak?
Tak.
Dobra. E, byliśmy przy... Czekajcie, bo oderwałam. To była szesnastka. I teraz siedemnaście. Powiedz siedemnaście.
A ten.
O!
O.
Kurde, wiecie co, no masakra.
O, coś super, czyli będzie
Krem. Dlaczego?
skrab do twarzy. Mówię, wszystko mi się do twarzy pokończyło, więc idealnie.
Krem.
W ogóle sorry, że jestem tutaj w piżamie, to znaczy w piżamie, w takich dresach piżamowych, ale po prostu tak w domu wygodnie. siedemnaście i teraz osiemnaście, tutaj ja już otworzyłam i widziałam, i tu jest masło do ciała. Ja akurat e, takich rzeczy do ciała mam pełno, bo ja bardzo mało używam.
Misiu.
Dobra, wyjęłam, słuchajcie, ja tu taką walkę prowadzę z tym kalendarzem, <laughs> że aż siły nie mam. I tu jest masło do ciała. Ja tylko powącham. Pachnie tak samo jak te kremy, prawda?
Pięknie.
Pachnie?
No,
No dobra. Ale nie ruszaj nic, dobra? Dobra, byłyśmy na osiemnaście, to teraz na dziewiętnaście.
pachnie. Tak! Jedenasta.
Aj! I tutaj jest skrab do y, stópek, więc super. Odłóż tak, bo nie wolno.
A, o, sama.
Więc też mi się na pewno przyda. I widzę, że tutaj y, też y, pachnie Sweet Sparkle, czyli będzie pasować do, y, do tego kremu. Czyli taki ale troszkę męski.
Krem. Krem.
Dobrze, odłóż. E, dobra, więc lecimy dalej. Kurde, już się zagmatwałam i nie wiem, było dziewiętnaście, dwadzieścia teraz.
Moje osa, moje osa.
Boli nosek?
Stan, stan, syn.
I tutaj e, będzie maska do włosów. Bardzo powiem Wam, że fajne e, są produkty w tym roku, bo w tamtym roku były takie w ogóle e, nie w moim guście, wiecie? To znaczy były spoko, ale było takich więcej pierdół niż czegoś konkretnego. Więc tutaj jest maska do włosów. Mam nadzieję, że będzie fajna, bo ja lubię e, maski do włosów.
Ta.
E, I teraz przychodzi pora na dwadzieścia jeden, tu coś miękkiego w końcu. E, I to jest prawdopodobnie gumka do włosów, więc ja nie otwieram. E, tutaj gdzieś jest dwadzieścia dwa. O.
Gumka, gumka, gumka mam.
Ojeju, nie wiem, czy to jest kula do tego. Nie, no to jest tak samo jak to chyba. Tylko że w kształcie stopy, bo myślałam, że to jest taki mały pumeks do stóp. Ale nie.
Buźku.
Co to, stópka?
Zupka.
Dobra, teraz szukamy dwadzieścia trzy. Tutaj jakiś chyba przyrząd.
Tupka, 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 tupka. Z tym.
I tutaj mamy psik, psik. E, mgiełka, <laughs> mgiełka do ciała.
Psik, psik. Psik.
Sama psi.
Ale ładnie. Daj rączkę tylko tutaj, tak? Powąchaj.
Kuchnie.
No i przychodzi pora na dwadzieścia cztery, czyli ostatni.
Sama. Psik.
Już nie psikaj na razie. I tutaj uwaga, uwaga.
Wodka, waga.
<laughs> Uwaga, uwaga.
Wow.
No i tu chyba będzie lustereczko, tak jak mi się wydaje. Jak myślisz, Lilunia?
Psik.
Nie, to nie psik.
Buzia.
No i tu taka puderniczka jak... O, szkoda, że tylko... A nie, myślałam, że jest pobite lustereczko, a to włosek jakiś. No, zostaw na chwilkę. I lustereczko jak puderniczka z tych, z odlotowych agentek. Kochani, tak by się prezentował ten kal- kalendarz adwentowy. Wydaje mi się, że w tym roku jest o wiele lepszy niż w tamtym i za piętnaście, za pięćdziesiąt złotych to naprawdę super cena, jeżeli chodzi o te produkty, bo mi się wydaje, że na pewno więcej by kosztowało kupienie tego wszystkiego osobno, także wszystkim Wam polecam. Zapachy są naprawdę bardzo piękne. Myślę, że nie ma nic takiego ani intensywnego, ani jakiegoś mocno słodkiego, chociaż te pierwsze takie dosyć słodkie, ale nie aż takie tragiczne. Podobały Ci się produkty?
Tak.
Ładnie pachną?
Tak.
No, to zaraz będziemy sobie testować, jak będziemy się kąpać, tak?
Mm, mm, tak.
A pokaż tak, żeby dawali łapki w górę. <laughs> Jeden. No, dawaj. Zrób tak. <laughs> Dobra, kochani, dawajcie łapki w górę, jak Wam się podobało. Jak chcecie, żeby było więcej takich filmików, to dawajcie znać. Postaram się coś tutaj e, zdziałać jeszcze, a jeżeli mi się nie uda, to na pewno we vlogmasach Wam to wynagrodzę. Także, e, no cóż, e, zapraszam Was jeszcze do mnie na Instagrama, na grupę Pandzioszki na Facebooku. No i widzimy się w kolejnych filmikach, także ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Pa, pa.